Oni zaś ponowili groźby, a nie znajdując żadnej podstawy do wymierzenia im kary, wypuścili ich ze względu na lud, bo wszyscy wielbili Boga z powodu tego, co się stało.
Dla tych samych powodów, dla których wszyscy inni tutaj zebrali się, ja również, tak jak kolega, jestem osobą niewierzącą, niemniej jednak no, nie mogę już ścierpieć jednej opcji, którą mam na okrągło w telewizjach różnych, właściwie tych trzech informacyjnych, T V N, Polsacie i Telewizji Polskiej tak zwanej. No i dla zasady po prostu, dla idei.
Proszę Państwa, kto nie ma, kto nie ma flagi, to proszę takie małe, tak?
Jeszcze jeden.
Tak, proszę.
Za Twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za Twoim przewodem.
Nie oddamy wam Telewizji Trwam! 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 Nie oddamy wam! Bądźcie z nami! Polakami! Bądźcie z nami! Polakami!
Wolna Polska!
Wolne media! Wolna Polska!
Wolne media! Wolna Polska! Wolne media! Wolna Polska! Wolne media! Wolna
Wolny naród! Wolne media! Wolny naród!
Szczęść Boże wszystkim! Słuchajcie, sekundę. Szczęść Boże.
Telewizji Trwam! Dziękujemy Radio Maryja! Dziękujemy Ojcu Rydzykowi! Dziękujemy!
Niech, niech żyje Gazeta Polska także!
Uważam się za patriotę i, i uważam, że wolność, to znaczy też wolność w różnych zakresach, również w mediach. Odczuwamy to jako ograniczenie, mało powiedziane, prawda? I dlatego tu przyszedłem, żeby zamanifestować.
Jej szefową Bożenką Tacher, którą tutaj gościmy, i Radio Prawo i Sprawiedliwość w Koszalinie.
Dla atomu! Nie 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 dla atomu!
Nie dla